Zanim zaczniemy, pozwolicie, że przygotuję toaletę. Mamy piwa z browaru spółdzielczego, bo mamy ich trochę.
I w ogóle jesteśmy wdzięczni browarowi spółdzielczemu za to, co robi z ludźmi niepełnosprawnymi. Ale przede wszystkim za to, że wysłał nam piwko.
Trochę to źle zabrzmiało.
Zabrzmiało szczerze.
Myślisz, że oni coś widzą?
Ja pójdę, zobaczę. O, teraz widzą.
Z uwagi na to, że jest okres świąteczny i około Trzech Króli, to otwieramy piwo Rudolf, bo jest przez L pisane.
A zastanawialiśmy się, czy otwierać Ludożerec? <laughs> Ludogorec. <laughs>
Ludomiłe albo Krasnoloda. Dobra, teraz będzie slow-mo. Uwaga, jesteście gotowi?
Jezu.
<laughs>
Zawsze możemy zrobić magię internetu i powtórzyć.
Kurwa.
To jest jakieś piwo świąteczne? Ze skórką pomarańczy?
Ono jest w spółdzielni specjalnej Dalba jest robione.
Piwa są najmocniejszymi piwami w Polsce.
To jest Dark Strong Ale. Jak się okazuje, sztosy nie muszą być drogie, bo te wszystkie mamy za 0 zł.
No,
Dark Ale to jest takie ciemne.
brawo. I ale jeszcze do tego.
A ale to znaczy, że jest wiekowe.
A tak. Jakież to dobre jest.
A przykryłeś? Dla miksu smaków.
Ja wam powiem, że ja wracam do tego, że jestem sensoryczny 07. Ja będę po prostu mówił, że coś jest bardzo dobre, albo coś jest niedobre.
Czekaj, ja pokażę Państwu. Obtoknę to.
I to naprawdę jest pyszne.
Teraz można pić.
Likier taki kakaowy jakiś. O, w takie klimaty jakieś mi to idzie.
No taki bardziej ostry.
Kukułkowy, ty. <laughs>
<laughs> Jest miód gryczany. Jako żywo.
Jest miód lipowy.
Jako żywo. Nie ma.
No pewnie, że nie.
Wiesz, czym się przeraziłem?
No.
Tymi ogórkami, które dostałem od ciebie.
No.
A wszystkie zamiast leżeć na dnie, <laughs> pływają pod powierzchnią słoika.
<laughs> Jak kurwa ty, jak głupiki niekarmione 2 tygodnie.
Pokażemy wam.
Te ogórki to są, słuchaj, to są kwaśne. No one są po prostu kwaśne. One są dzikie, one są dzikie.
Dobra, nieważne.
To są ogórki lambiki.
Normalny słoik, wiadomo, że ten jest mały, ale ogórki generalnie dosięgają dna, nie? To te ogórki, kurwa, <laughs> dnia nie sięgają, chyba że jeżeli chodzi o doznania smakowe. Zobaczcie to.
No one moim zdaniem wybuchają w ogóle.
O tak powinny być.
No to chuj, to takie trzeba dać teściowej.
Nie, też płyną do góry. Chowamy, bo to nie licuje.
Tu dark ale, elegancko.
Czyli takie niby nic.
No, tak by się wydawało, że o, niby, niby.
Czekaj, czekaj, coś wam pokażę. Słuchajcie tego.
Tak szlachetnie ci wieje z nosa.
Cicho, przerywasz mi.
Ale powiem, nie wiem, czy te piwa to tak stoją sobie w sklepach, czy nie stoją. Ale jeżeli te pozostałe piwa, jeżeli są w sklepach, to je kupujcie.
Pewnie nie stoją, a jak stoją, to za grube pieniądze.
W ogóle jak spółdzielczy wydaje to piwo. Ty kurwa, jak odkurzacz.
Ty. Pierdolę. To moja lodówka jak się przegrzewa, to tak, <laughs> takie odgłosy wydaje.
Zaraz sobie z tym poradzę, cierpliwość. Mów, mów.
Nie no luźno. Może ogórka weź, wciągnij.
Zagaduj państwa.
<laughs> Wciągnij ogórka. <laughs> Górnej fermentacji. <laughs>
Zagaduj państwa, wszystko będzie wyjaśnione. Końcem odcinka wszystko się wyjaśni, obiecujemy.
Co to jest czerwone wino Roja?
Rioja to jest hiszpańskie.
Rioja to taka hiszpańska wiocha.
No tak, to jest.
Ale dobre. Aż to jest dobre, o tym bym się złoił. I teraz uwaga, zaskoczenie. Dark Strong Ale uwarzony z harpaganami jest hołdem dla tajemniczego lodowego brata bliźniaka Rudolfa.
Ale szok!
Z harpaganami.
No i zajebiście, no i Harpaganów tym bardziej pozdrawiamy. A tak mi się zdawało, że to jest ich ludzik, bo jest. O tutaj. Tylko że bokiem.
No. Żeby tak ludzika harpaganów położyć.
W ogóle zajebiście, zajebiście niewyraźne są te etykiety. Ja bym odszedł od tych nici, żeby było taniej.
Zwolnić. Te kobitki, co to haftują. A czego to jest napisane Roya Red Wine, a to jest napisane Sauvignon?
Może im zostały naklejki.
Po Bourbonie, Andrzej, po Bourbonie przyklej.
No, ja bym się sugerował tym, co jest na szyjce. A to, co jest na etykiecie, to już.
No raczej tak. Raczej tak. Dobra, aż mnie korci, żeby wypić pozostałe, ale jeżdżę pojutrze samochodem, więc nie mogę.
No słuchajcie, zajebiste piwa, czyli tak, miód lekki w tle, jest kukułka, jest likierowatość kawowa, jest fajny alkohol wymieszany z innymi smakami, czyli właśnie
I owocki jakieś są, ale ja nie wiem jakie. Jakieś takie ciemne. Ja się nie znam.
ciemne owoce, czyli zgniłe jabłko. Właściwie każdy owoc zgniły czernieje, więc <laughs> każdy zgniły owoc pasuje.
Czernina też jest, wiesz? Kurwa.
Czarna polewka. O właśnie, barwa takiej już stężałej krwi.
Czarna porzeczka. Farba czarnej porzeczki. Tak na raz? To nagrywa.
Mało nalałem. A jak tak świeżo z butelki przelejcie do szkła i świeżo wypijecie po zabełtaniu, to lekka mięta. Ale nie mam pojęcia, skąd by się miała brać.
Nie czułem.
Może to jest taki kus, co mam w nosie.
Dodamy na koniec, że to piwo, to piwo ma 16 tylko procent alkoholu?
A czuć jakby miało takie 8-9 nieuleżakowane.
No, naprawdę.
Także jest super.
A, bo w ogóle dorobiliśmy się mikrofonu, znaczy dorobiliśmy się go parę lat temu, ale dorobiliśmy się teraz przejściówki, która go podłącza.
No, 2 lata temu. Dobra, jednak co by nie było, my chlejemy dalej, a wy czekajcie, albo już widzieliście ten film, jak sobie poradzić z nadwagą po świątecznym obrzędzie.
Jednak pijemy. Pijemy, bo dobre. Ale na co? To bez sensu. To tak nie działa, to nie.
Co?
To nie, bo to się, u nas się tak nie pojawi ten film.
Tamten pierwszy będzie?
Mhm.
No, dlatego macie w tym miejscu <laughs> link do tamtego filmu. Dobra, żartuję.
Kutasem to pokaż.
<laughs> Nie macie go, bo nie umiemy tego robić, ale nawet nie chce nam się uczyć.
Nie umiemy to robić, tylko że to się tak nie, to my tego tak nie poskładamy, nie będziemy pamiętali. Jak
No przecież jak nagrywasz, montujesz, to wiesz chyba jak montować, nie?
jutro nie będziemy tego pamiętali, że to powiedzieliśmy na tym filmie to, że tamto, no wiesz.
No przecież jak montujesz, to będziesz wiedział.
A jak nie będzie pierwszy, to dowiecie się. Jeżeli ten będzie pierwszy niż tamten, to zobaczycie niedługo. Bądźcie on touch, bądźcie w touchu, bądźcie offline i zobaczycie, jak sobie poradzić z obżarstwem po świątecznych obżarstwach.
Bądźcie online przede wszystkim.
A jak tamten był pierwszy, no to w tym miejscu jest, albo w tym, albo w tym, albo w tym, albo w ogóle go nie ma. Jest link do tego filmu, bo może być też link w opisie na przykład. Tak sobie ułatwimy.
O, albo w komentarzu.
Albo w komciach, linki w komciach.
Kończymy.
No, bajo.
Pa. <laughs>